Twórcy Ninjago po raz kolejny odpowiadali na pytania widzów na Twitterze i potwierdzony został fakt, że pewnej rzeczy o ninja raczej nigdy się nie dowiemy. Do tego porozmawiamy sobie także o całej masie innych nowych informacji, jakie od nich otrzymaliśmy. Hej, czy kiedykolwiek dowiemy się, w jakim wymiarze znajduje się kraina trzech wzniesień? Osobiście uważam, że prawdopodobnie dotyczy to krainy Oni i Smoków. Dokładnie odpowiedział, że tak, że tego się dowiemy. Jakby ktoś nie wiedział, o jakie miejsce chodzi, to oto z drugiego odcinka pierwszego sezonu Powstania Smoków, gdzie ninja odwieźli Raju tą perłą przeznaczenia nową i spotkali po drodze Matronę. Ja również obstawiam, że jest to kraina Oni i Smoków, ewentualnie coś nowego, ale patrząc na to, że te krainy zostają teraz odświeżone, wydaje mi się, że właśnie do tego wymiaru najbardziej wygląd tego miejsca pasuje. Czy kiedykolwiek zafundujesz Lloydowi brodę? Nie tak długą jak Wu, ale krótszą. Myślę, że dobrze by to na nim wyglądało. Nie ma na to aktualnie planów. A więc wygląda na to, że Lloyd przez długi czas będzie miał jeszcze tą swoją mikrobródkę, którą znamy z pierwszego sezonu, a właściwie to ten jeden włosek, o którym się niedawno dowiedzieliśmy. Pewnie dlatego, że twórcy, jak i samo LEGO boją się, że jeśli po raz kolejny zostanie zmieniony wygląd naszych ninja, to ludzie znowu się zrażą, tak jak w przypadku sezonu 8 i oglądalność, jak i sprzedawalność nowych zestawów mocno spadnie, co wydaje się być jak najbardziej logicznym podejściem. Czy kiedykolwiek ujawnisz nam wiek ninja? Nie. Nie i to pisane dużymi literami. Także moi drodzy, wszystko wskazuje na to, że tej wielkiej tajemnicy odnośnie wieku ninja nigdy tak naprawdę nie poznamy i dalej będziemy mogli tylko i wyłącznie spekulować. Teorii odnośnie wieku głównych bohaterów jest naprawdę cała masa i chyba nawet nie zbliżymy się do tego, która jest taka najbardziej prawdopodobna, w sensie wiecie, one się dość często powtarzają, niemniej jednak takiego oficjalnego wieku ninja nigdy nie poznamy i podejrzewam, że tak samo jak w przypadku zmiany wyglądu ninja, ludzie gdyby dowiedzieli się, ile naprawdę mają lat, a patrząc na wszystkie fakty, szczegóły jakie mamy i tak dalej, to mogłoby wyjść, że podchodzą pod 30, jak już jej dawno nie przekroczyli, to ludzie mogliby się zrazić do oglądania dalszych sezonów i prawdopodobnie dlatego twórcy nie chcą tej informacji nam ujawniać. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i napiszcie, w ile lat według was mają nasi ninja i dlaczego, a ja sobie to z chęcią potem poczytam. Tymczasem się żegnam i do następnego. Hej!